Słońce już wstało. 4:30. Ruszam z Majchrzakówki na Lachów Groń, a potem dalej na ciekawą, chyba ciekawą wycieczkę, przygodę. Pierwsze zwierzątko na trasie. Kurde, ale miał poroże. Szkoda, że nie zdążyłem kamery wyjąć. Piękne poroże, duży. Nie wiem, co to było, ale rogi miało fajne. Przed chwilą przebiegł mi znowu przez drogę. Zapewne spotkam go jeszcze na szczycie. Pytanie, czy ich jest dwóch. Bo to tak wygląda, że jest ich dwóch. Widać już cel mojej podróży dzisiejszej wycieczki. Kurde, ale się złapałem. Okej, Lachów Groń. Stańmy sobie na szczycie. Jest. Słoneczko świeci. Chmurki wysoko. Pilsko. A w oddali Skrzyczne. Chłopaki dzisiaj stamtąd polecą, a ja idę tutaj. Nocowałem niedaleko, więc dzisiaj aż żal było nie zrobić takiej wycieczki. <clears throat> Zobaczymy, co tam będzie na szczycie, bo to jest trochę wyższe niż Skrzyczne. Ale dzisiaj ogólnie prognozowany jest słabiutki wiatr, więc powinno to wszystko fajnie zadziałać. Ale zobaczę, co tam wyjdzie. Najwyżej zrobimy spacer. Też jest niewykluczone. Ale i tak myślę, że warto.
Pierwsze pod górkę, ale po prostu... <laughs> Kurwa, aż się boję stawać na ten pienek, tu, że to zatonie po prostu. Dobra, muszę <laughs> znaleźć jakąś drogę naokoło. Zobaczę, co tutaj kurwa jest. Ale to kurwa syf jest wszędzie. Ja to dupce. Dobra, może się uda tędy. Ech. Dobra, jest szansa. Dobra, jest. <laughs> A wyglądało nieciekawie. Jeszcze krzakorki. Krzakorki, terminatorki. Ua! Ach. Dobra. Przeszedłem to bajoro. I pierwsze pod górkę. Czerniawa Sucha. Tak? Chyba tak. Bez okularów to ja już ślepy jestem. Jak kret. Pierwsza górka. Jeszcze pod górkę. Już za mną. Słoneczko już mocno świeci. Mam nadzieję, że jak dojdę, to będzie w sam raz. A jeżeli już jakaś pierwsza termika się obudzi. Bo tam chyba nie chcę być w południe. No ale zobaczymy. Dzisiaj to jest jakiś taki niby, mówię, słaby wiatr. A co będzie, to zobaczymy. No już wyżej. Bliżej. I znowu bagno. Okej. Nie wiem, czy to już nie będzie za późno, ale już tam się coś robi.
Hala Kamińskiego. Czerniawa Sucha, to co przyszedłem. O, jest Mała Babia Góra. 2,45, Mędralowa 20 minut. Czyli my idziemy zielono-żółtym szlakiem. Mędralową. Tuż za drogowskazami znalazła się ławeczka, więc chwila odpoczynku, nie ma co. Piękny widok. Zaraz jakąś kiełbaskę wsunę i idę dalej. Kurde. Dalej mnie noga po Prusowie boli. No ale w końcu się kiedyś przestanie. Dobra, no i co? Zielony zakręt. A jakim ja mam iść? <laughs> Czekaj. Trzeba wyciągnąć chyba mapę, bo... No właśnie. Bo tu się te szlaki rozchodzą. I co? I kupa w zoo. Jeden idzie tam. Żółty. A zielony skręca. Na logikę powinniśmy iść tam. Ale... No i właśnie, i mamy gówno. Ha, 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 nie mamy zasięgu. Okej. Hala. Co tutaj dalej? Mędralowa. O, GSB! GSB! <laughs> Niedługo tu będę. Może nie w tym roku, bo trochę mnie noga boli, ale w tym roku ten. A my dalej. Aha. Granica państwa. Dobra. Czyli my dalej prosto. Mędralowa. Aha, Zawoja. Dobra. Już gdzieś doszedłem. Widzę jakieś drogowskazy. Zakładam, że jestem już niedaleko Małej.
O! I widać cel. O kurde. Tu jest całkiem miło. Tu jest już całkiem miło. Może stamtąd. I tam są polanki w razie W, którędy można iść na przełęcz tam i dojść. To by było dość ciekawe. Stąd na przykład, nie? I pyk go. Się nie cercolić. Olać ten ta. To już tam będzie za mocne. A tu można by spróbować. No. Terma już działa. Właściwie po coś tak wysoko? Można tam po prostu polecieć. Dobra, zobaczmy tamtą górkę. Szybka zmiana planów. Nie lecimy stamtąd. To jeszcze jest kawałek drogi, a już są powiewy termiczne solidne tutaj. Więc startujemy trochę niżej. W razie W jest polana. Ale ja myślę, że z tego się spokojnie będzie dało już wykręcić. Tym bardziej, że tu już widać pięknie. Jest godzina 8 i za 15 minut go. Dobrze wygląda cały czas, dobra. Dobra, udało się. Ale nie było to kurwa proste. Mosorny groń przed nami. Godzina 8:46 i kręcimy. Pięknie.
O, jest ptaszek. Nie? Akurat mi nie są potrzebne, to będą działać. I lądujemy w domku. Huhu! Doszliśmy. O, hamuj, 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 hamuj! Nie ta, nie ta noga, znowu nie ta noga. <laughs> Ciekawe, czy dobrze trafiłem na czuja, czy źle. Super, plan zrealizowany dosłownie w 100%. W 100%, godzina 9:30. Stamtąd przyleciałem tu, mam tylko, zostało mi 20 metrów. I co teraz? I co teraz? Tam? Pójdę tu, będzie więcej widać.
Ach. Cholera jasna, gdzie ja jestem? To nie jest to. To jest już górka, a tu już jest z górki. I co? I psinco. O, ale moment. Moment, moment. Poznaję szałas. Jest i szałas. Dobrze jest, jest dobrze. Jestem na szlaku. Szałas się... Poznaję szałas. Tu jest szlak. Doszedłem do szlaku. Dobra, znalazłem się w końcu. Ja pierdolę. To jest... Ja znalazłem się, gówno. A ja znalazłem się chyba. Tak. Dobra, jest tutaj coś. No chyba już coś widzę. Ale to by było to? Nie. No i zaś się zgubiłem. Kurwa, to jest mistrzostwo ja pierdolę świata. Dobra, ale idę teoretycznie w dobrym kierunku. Nie wiem, gdzie jestem. Jakaś kurwa masakra. W każdym bądź razie. Na razie jeszcze znowu nie wiem, gdzie jestem. Jestem blisko. Ale to nie jest ciągle ta droga. Jest ta droga, jest. Jest, w końcu jest inna. A bo to jest ta sama. To jest taka sama. Dobra. Ona po prostu z powrotem wygląda totalnie inaczej. Masakra, jestem. Mogę wyłączyć telefon. Jest. Jest i dom szwagra. Super domek szwagra. No. To opierdzieliłem babią. Parę godzin. Bardzo udana wycieczka. Jestem na miejscu. Pogubiłem się. To jest masakra bez... To jest po prostu masakra. <laughs> Cześć stary. Cześć. Cześć. A czemu mnie zastrzeliwywujesz od razu? No cześć Majtasek. Cześć, przyleciałem.
Nie dotykaj mnie.
Niezły mam timing, nie? Z Babiej Góry.
Której ty wyszedłeś?
O 4:44.
O której tam doszedłeś?
Za 3 godziny 45 minut. A przyleciałem tu w 55. Zabrakło mi 20 metrów, żeby tam u góry na tej polanie wylądować. No. Fajnie, nie?
Grzanie się przed żarem. Chwila odpoczynku i ruszam na żar. Umyłem się, wykąpałem się, coś zjadłem i ruszam na żar. Ale już tym razem nie na piechotę, tylko trzeba z tych 900 metrów zejść jeszcze do doliny, no bo S-Max nie wiedzie po czymś takim. Tutaj po prostu nie ma dojazdu. Tutaj trzeba wszystko wwieźć 4x4 albo kładem, a zimą skuterem śnieżnym. Taki to super domek szwagra, ale jest super. Goniły. Do domu! Wracaj do domu! Już! Kalina! Wracaj do domu! Już! No kurde, żebym ja musiał trzeci raz do góry. Do góry, Lila, ja cię nie poniosę. Zlazłaś to właś. Nie ma nawet opcji. Gruba się mały. Kalina! Ja nie wiem, ta Koszarawa tutaj to jest magiczne miejsce. Już byłem prawie w pół drogi do dołu, na dół. Może nie w pół, ale w 1/3 na pewno. W 1/3 na pewno, po czym oczywiście moje piękne pieski chihuahy uraczyły mnie swoją obecnością. A one już takie mądre to już nie są, żeby wrócić do góry same, tym bardziej, że są tutaj pierwszy raz. Szlak. Po prostu nałażę się tutaj masakrycznie w tych okolicach. Nie ma tego złego, ale przynajmniej będzie znowu na jakiś Hike and Fly zawody kondycja zrobiona, ale kurde. Teraz to mi się spieszy na żary, na jakiś przelot. I tracić 15 minut czy 10 minut na podłażenie to też jest wkurzające. No ale dobra. Jeszcze polatam, jest cały dzień. Jak nie, to przy pipce, przy górce i tyle. Cześć. No i dotarłem z Babiej na Żar. Cześć. Trzymaj.
Trochę, jeszcze trochę, tak, tak, na ten szczyt, jeszcze trochę. To z tego pola z przodu, ale ciepły. Ło. Ło. Ale tu jest, kurde, fuck up się robi. Fuck upik się robi. Gdzie tu jest, kurwa, ten wiatr? O! O! Ten wiatr jakiś fuck upowaty. Dobra. Pokręciło, to tu pokręciło. No i tyle. Poniedziałkowych przygód ciąg dalszy. Nie udało mi się jakoś super polecieć z tego żaru, ale zawsze coś. Szkoda, znaczy no, dobrze, ale już tak pomyślałem, że zrobię znowu niespodziankę synowi, Beniowi i żonie i znowu do nich przeskoczę. No ale przy próbie przeskoku trochę mi się to nie udało, ale jestem w drodze na Kocoń i co ciekawe, szwagier jedzie za godzinkę, nieco już rusza za 10 minut z Bielska i jedzie gdzie? Do Koszarawy, więc znowu zrobię im niespodziankę, jadę tam, a wieczorem wraca do pracy i rzuci mnie na żar po auto, no i już dzień przygodowy się zakończy wieczorkiem. Ale teraz jeszcze szukam drogi tej, którą dzisiaj jechałem z Koszarawy. Sprawdzam jeszcze tylko, czy wszystko zabrałem, ale już wszystko raczej zabrałem. Pakuję się, znaczy jestem spakowany i szukam drogi i cisnę. No po prostu Mega przygodowy dzień, mega przygodowy dzień. Dotarłem <clears throat> do skrzyżowania, które już na pewno poznaję. No i kibluję, czekam na szwagra. Trochę słońca łapie. Dojeżdża super szwagier. I lada chwila znowu znajdę. Cześć. Już go biorę, już. Czekam. Jestem. Dzisiaj wszystkie drogi prowadzą do Koszarawy, no jakby nie patrzeć. Chętnie jest, dalej nie poszedłem, bo bym poszedł sobie dalej dla treningu znowu. Ale picie mi się skończyło, nie? Super szwagier dostarcza lekarstwa dla mojego syna, których zapomnieliśmy wziąć, idąc na obiad. Świetny po prostu. Po prostu bajerancki. No i koniec przygód. Dotarłem do samochodu na żarze. Super szwagier mnie podrzucił z Koszarawy. No i koniec. Do domu.
Skręć w prawo.
Niezły busik.